Moja przygoda z motoryzacją zaczęła się od czwartego roku życia, gdy pierwszy mały model samochodu zgniotłem w imadle.
W moich latach, jak, się, jak jeszcze byłem dzieckiem, to wszyscy pod blokami no, te auta sobie sami naprawiali.
Zawsze od dziecka ciągnęło mnie do samochodów, a sąsiad miał warsztat blacharski, tak jakoś mi się to spodobało, no i tak zostałem.
I tak zaczęła mnie fascynować cała motoryzacja, budowa samochodów, co się z tym samochodem dzieje w trakcie eksploatacji.
To jest, jest to pasja do mechaniki.
Doktor Blacharz.
Jeżeli zaczynamy pracę, witamy się z każdym pracownikiem oczywiście osobiście, podajemy sobie rękę.
Tutaj wszyscy się witają, i dyrektor, i kierownik. Nie ma, że ktoś się wywyższa, że jest nad nami. Nie, przychodzi i normalnie z nami rozmawia.
Dostajemy zlecenie co do naprawy, Przemek ogarnia tematy, samochody.
Wiem, co mogę oczekiwać od pracownika, ale także muszę ich wysłuchać i chciałem stworzyć takie miejsce, do którego się fajnie po prostu wraca.
Ale to jest atmosfera super, ci powiem. Ludzie są wszyscy na poziomie, majstry, kierownictwo, nie ma na nikogo narzekać.
Nasze relacje nie ograniczają się tylko do pracy, ale również mamy wyjazdy integracyjne, ogniska, spotkania wigilijne.
Średnio pracownicy tutaj są od, od trzydziestu do czterdziestu trzech lat, bardzo doświadczeni, ale mam też na lakierni, akurat jest w moich strukturach uczeń, który został tutaj wychowany na lakierni, został, spodobało mu się.
Pracuję tu w grupie P G D od roku, uczyłem się tutaj trzy lata. Miałem swojego mistrza, który mnie uczył do tego zawodu. Też jeszcze inni pomagali, też pokazywali co, jak zrobić. Przygotuję samochody, maluję je potem.
Kształcimy go dalej, żeby jego wiedza była coraz głębsza.
Praca na stanowisku blacharza, na stanowisku lakiernika czy pomocnika lakiernika i nawet mechanika łączy się z takim stereotypem, że jest to praca w ciężkich warunkach, w zimnych obiektach. Trzeba budować taką świadomość dla ludzi, że tak naprawdę to wszystko się zmieniło.
Są sprzątaczki, które regularnie nam czyszczą tą halę, codziennie myją.
To już nie te czasy, teraz jesteś czysty. Nie?
Mamy swoje szafki i na czyste ubrania, i na brudne ubrania. Wiadomo, przychodzi piątek, przychodzi firma i zabiera te brudne ubrania i daje czyste.
Cała ta technologia napraw, wszystko co jest związane w ogóle z obsługą samochodu bardzo mocno poszło do przodu. Cała Europa z nas bierze przykład, jak powinien wyglądać prawdziwy serwis samochodowy.
Potrzebujemy pracowników młodych, zaangażowanych, takich, których możemy doszkolić, przyszkolić do zawodu, ale też pracowników doświadczonych.